Teraz zrobię to, co powinienem zrobić wcześniej. Ała. Gdzie ja jestem? To lochy. Wszystko mnie boli. Idę się napić. O nie. A gdzie jest mój kamień? Cholera, mam przesrane. Thoros mnie zabije. O cześć Stefan. A tak w ogóle to najlepiej nic mu nie mówić.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Idę do domu.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Kach. Od dzisiaj twoje itemy należą do mnie. A poza tym mam blisko do zamku. Jasne. A skrzynia zamknięta. Spoko kominek. Lepiej ociepla domek. Bezimienny nie będzie zadowolony, jak mu to powiem. Dzień dobry. Czego? Thoros wzywa na herbatkę. No to fajnie. Już po mnie.
I co, masz kamień? Tchoros, to nie jest tak, jak myślisz, i ten troll on mnie zajebał, i nie mam kamienia. Co? No ja pierdolę, to już droga porażka w tym tygodniu w twoim wykonaniu. Wypierdalaj stąd, ale już.